Goździki są jednym z najpotężniejszych naturalnych środków leczniczych, oferującym szeroki wachlarz korzyści zdrowotnych. Jednak niezliczona liczba osób nie wie, jak prawidłowo spożywać goździki, aby leczyć różne dolegliwości i cieszyć się licznymi korzyściami, które mogą znacznie poprawić ich życie. Spożywając po prostu 3 goździki, możesz zapewnić swojemu ciału wszystkie korzyści zdrowotne, których potrzebuje, o ile będziesz postępować zgodnie z metodą, którą przedstawimy w tym filmie. Zanim zagłębimy się w temat, jeśli używałeś już wcześniej goździków, naciśnij przycisk Lubię to, aby pomóc nam ocenić zainteresowanie tym tematem. A jeśli jesteś nowy na naszym kanale, zasubskrybuj i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Witamy ponownie. Jeśli Twoim celem jest prowadzenie zdrowego życia, wolnego od przewlekłych chorób, to goździki są dla Ciebie doskonałym wyborem. Dziś zajmiemy się mniej znanymi aspektami goździków. Wiele osób zna charakterystyczny zapach goździków, często kojarzony z gabinetami dentystycznymi, ponieważ są one używane do łagodzenia bólu zębów. Umieszczenie jednego lub dwóch goździków na bolącym zębie może przynieść natychmiastową ulgę. Zalecamy stosowanie tej metody w celu złagodzenia bólu zęba do czasu wizyty u dentysty. Ale teraz omówmy inne zaskakujące zalety goździków, o których możesz nie wiedzieć. Goździki zawierają związek o nazwie eugenol, często uważany za magiczną substancję. Eugenol posiada liczne właściwości, jest silnym środkiem przeciwzapalnym, przeciwwirusowym, przeciwbakteryjnym i przeciwgrzybiczym. Ponadto jest uważany za jeden z najsilniejszych naturalnych przeciwutleniaczy na świecie. W tym filmie omówimy niezwykłe zalety goździków, dolegliwości, które mogą leczyć oraz najlepsze sposoby ich spożywania w zależności od potrzeb. Podzielimy się również fantastycznym przepisem na goździki, którym może cieszyć się każdy, niezależnie od tego, czy jest zdrowy, czy nie. Leczenie trądziku. Goździki są jednymi z najskuteczniejszych środków na trądzik ze względu na ich silne właściwości antybiotyczne, przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwgrzybicze. Aby go użyć, wystarczy zaparzyć 3 goździki we wrzącej wodzie przez 5 minut, odcedzić wodę i delikatnie nałożyć ją na twarz lub dotknięte obszary. Leczenie wrzodów żołądka. Goździki posiadają właściwości lecznicze, które są korzystne dla osób cierpiących na wrzody żołądka. Pomagają również zwalczać candida i robaki w układzie pokarmowym. Aby przygotować napój, należy dodać 3 łyżki goździków do 100 ml wody, dokładnie zagotować i spożywać po jednej łyżeczce rano i wieczorem. Zauważysz znaczną poprawę w ciągu zaledwie kilku dni.
Redukcja stresu. Stres może zaostrzać wiele chorób i objawów, podnosząc poziom kortyzolu, hormonu stresu, który może powodować różne problemy zdrowotne, zwłaszcza choroby serca, poprzez wyczerpywanie niezbędnych minerałów, takich jak potas. Aby złagodzić stres, wystarczy dodać 3 goździki do filiżanki zielonej herbaty i cieszyć się nią, czerpiąc wiele korzyści zdrowotnych. Zwiększanie poziomu testosteronu. Ostatnie badania wykazały, że goździki mogą zwiększać poziom testosteronu, męskiego hormonu, poprawiając jakość nasienia, poprawiając krążenie krwi oraz zwiększając energię i witalność u mężczyzn. Pomagają również w wypadaniu włosów, trądziku, problemach z prostatą i niepłodności męskiej. Aby zwiększyć poziom testosteronu, zmiel 2 goździki i wymieszaj je w filiżance mleka, a następnie wypij. Probiotyki zawarte w mleku w połączeniu ze słodkim smakiem wzmacniają wpływ goździków na poziom testosteronu. Wzmocnienie układu odpornościowego. Goździki są bogate w niezbędne witaminy i minerały. Jedna łyżeczka zmielonych goździków zapewnia 30% zalecanego dziennego spożycia manganu, który jest kluczowy dla ogólnego stanu zdrowia, wraz z 4% witaminy K i 3% witaminy C. Goździki zawierają również magnez, wapń i witaminę E, dzięki czemu są dobrym źródłem błonnika i polifenoli, takich jak kwas galusowy. Rozpuszczalne w tłuszczach przeciwutleniacze zawarte w goździkach są szczególnie skuteczne w ochronie błon komórkowych przed wolnymi rodnikami i opóźniają proces starzenia, jednocześnie zwiększając poziom energii. Wiadomo, że goździki znacznie wzmacniają układ odpornościowy i zmniejszają częstotliwość infekcji. Regulacja poziomu cukru we krwi. Goździki zawierają mangan, który odgrywa kluczową rolę w regulacji poziomu cukru we krwi i kontrolowaniu poziomu insuliny, pomagając utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi. Promowanie zdrowia układu oddechowego. Goździki są korzystne w zapobieganiu infekcjom górnych dróg oddechowych, łagodzeniu ich objawów i ochronie przed przeziębieniem, grypą, kaszlem i astmą. Pomagają również zapobiegać infekcjom zatok i zapaleniu oskrzeli, działając jednocześnie jako środek wykrztuśny w celu usunięcia śluzu. Wspomaganie odchudzania i spalania tłuszczu. Goździki mogą pomóc w utracie wagi poprzez zmniejszenie głodu ze względu na wysoką zawartość błonnika, który zmniejsza chęć jedzenia i promuje uczucie sytości. Poprawa funkcjonowania wątroby. Przeciwutleniacze zawarte w goździkach pomagają zmniejszyć ilość tłuszczów w wątrobie i obniżają ryzyko marskości wątroby, poprawiając poziom enzymów i czyniąc wątrobę zdrowszą. Poprawa zdrowia kości. Goździki są bogate w mangan, minerał, który odgrywa istotną rolę w tworzeniu kości i ogólnym zdrowiu kości. Zwiększają również gęstość mineralną kości i zmniejszają stany zapalne stawów, co czyni je doskonałym lekarstwem na reumatoidalne zapalenie stawów.
Walka z rakiem. Wykazano, że aktywne związki zawarte w goździkach zabijają komórki raka okrężnicy i niszczą komórki raka piersi. Aby przygotować ten napój, będziesz potrzebować 200 ml wody, 3 goździków i trochę miodu manuka. Dodaj goździki do wody i gotuj przez 15 minut. Ostudź, przelej do filiżanki i dodaj łyżkę miodu manuka, aby zwiększyć korzyści płynące z napoju. Pij napój rano na czczo lub wieczorem na godzinę przed snem, a już po kilku dniach poczujesz się znacznie lepiej i będziesz mieć więcej energii. Kobiety w ciąży powinny skonsultować się z lekarzem przed spożyciem goździków, aby uniknąć potencjalnego ryzyka dla płodu. Goździki nie są również bezpieczne dla dzieci poniżej 14 roku życia ze względu na możliwe skutki uboczne. Ponadto osoby z zaburzeniami krzepnięcia krwi powinny unikać goździków, ponieważ eugenol może powodować krwawienie u osób z takimi schorzeniami. Goździki nie są również zalecane dla osób poddawanych zabiegom chirurgicznym. Dlatego zaleca się zaprzestanie spożywania goździków co najmniej 2 tygodnie przed planowanym zabiegiem chirurgicznym. Drodzy widzowie, to wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten film, daj nam kciuka w górę i podziel się nim ze znajomymi. Zostaw swoje przemyślenia w sekcji komentarzy, a jeśli jesteś tu nowy, nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.